Dlaczego nie mogę zdać egzaminu teoretycznego? Hmm, wyobraź sobie egzamin, przed którym znasz wszystkie pytania, wszystkie odpowiedzi, yy, uzasadnienie do odpowiedzi i jeszcze znasz właściwe odpowiedzi na te pytania, które będziesz odpowiadał na egzaminie. No właśnie, i teraz połowa z Was nie zdaje egzaminu teoretycznego przed pierwsz- za pierwszym razem, przed którym zna wszystkie pytania. No przecież to jest kompletnie bez sensu. No jest bez sensu i już Ci mówię, dlaczego tak się dzieje. Po pierwsze, <clears throat> słabo się uczycie. Tak, trzeba najpierw przerobić sobie e-kurs, jak masz dostęp do e-kursu z animacjami, fajna sprawa, wszystko tam masz. To wszystko masz na Zdamy To. Yy, trzeba przerobić sobie książkę. Na Zdamy To masz dwie książki, trzeba je po prostu przerobić, przejrzeć, na spokojnie. Po drugie, musisz zapoznać się z całą bazą egzaminacyjną. Jak już ogarniesz sobie teorię, to zapoznajesz się z bazą egzaminacyjną. Na zdamy to kropka p l masz kompletną, pewną i pełną bazę egzaminacyjną. Bo Zdamy To samo opracowuje.